Hello, hello trzy dwa zero, ja jestem Karciak i witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny w The Final Station, ale tym razem w The Only Traitor D L C, D L C-ku do gry, którą przechodziłem poprzednio, jakby ktoś nie zauważył, ale ogólnie to nie mam pojęcia, czym The Only Traitor się charakteryzuje, poza tym, że w osiągnięciach tylko widziałem, że można tu kończyć historię kilku osób, chyba tam jedenastu, czy mi się chce, raczej, no, nie wiem, zobaczy się. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać, ale ogólnie to też nie zauważyłem, że podczas zakończenia The Final Station wracamy do dosłownie naszego domu. Ja nazwałem odcinek Powrót do domu chyba, czy coś w tym stylu, a my dosłownie wracamy do naszego domu. To jest naj-, najlepsze w tym wszystkim, tylko że ja tego nie zauważyłem, ale dobrze, moi drodzy, bez zbędnego pierdolenia, nie, nie będziemy się ograniczać, co mi szkodzi. Zaczynamy grę, zaczynamy oczywiście D L C-ka, zobaczymy, co tu będzie się działo. Z tego, co widziałem na screenach, o właśnie, niedługo tu będą. Muszę się przygotować. Jesteśmy jakimś ziomeczkiem. Tu mamy jakąś wodę, pożywienie, paliwo. Right mouse button, mil-, okej, mamy takie coś i ogólnie nasza główna postać mówi, to jest dość ciekawe. Tego jeszcze nie było. Zablokowane, no widzicie, nawet teraz mówi, że tu zablokowane tamte rzeczy. Scuba Agent wciąż, no i za szybko mówisz, ty, ja nie umiem tak szybko czytać. Mogę ci... O, już nie żyje, no i chyba on powiedział, czy tu W, W, jak woda chyba, tak? Tak, tak, tak mi się wydaje. No mogę być w błędzie, dobra. Siema. Czy, o ty, ej, czy oni są jacyś wytrzymalsi, czy mi się wydaje? Strona dziesiąta. Na podstawie przytoczonych dowodów skłaniam się ku stwierdzeniu, że członkowie Rady to jedyne, jedyne marnio-, jedynie marionetki. N-, należy podejrzewać, że Vermont White ma poważny powód, aby ukrywać ich prawdziwe nazwiska. Najbardziej jednak nurtuje to, kim są i jakie zamiary mają członkowie Rady, skoro sam White gotów jest zwodzić, że... nie, ze, że ich względu... Nie umiem czytać, przepraszam. Gotów jest zwodzić ze ich względu opinię, opinię publiczną? No chyba, że tu powinno być, nie wiem. Tu ktoś nie żyje, Morgan się chłop nazywał. Zastanawia mnie, jak będziemy się tutaj poruszać. Czy będziemy się poruszać, y, też statkiem, y, statkiem, tramwaj, pociągiem. Śmieszne to było, że moja postać powiedziała ups, <laughs> jak rozwaliłem ścianę. Dość... Harry, jesteś tu? Właśnie dość będzie mi się dziwnie przyzwyczaić do tego, że ja sobie tu wchodzę i postać mi mówi, nie? To jest takie nie tyle co nienaturalne, co inne, nie? To, to, to też. Wciąż żyjesz, Bogu dzięki.
Co tu od diabła się wyprawia? Oni powrócili. A my musimy stąd pryskać. Za- zabierzesz się ze mną? I teraz jaka heca? Po pierwsze to, że to nie jest przetłumaczone, to już chuj z tym, ale w końcu jest, czy ja mogę, mogę decydować o tym, czy ich biorę, czy nie. No, crafting, czyli coś będzie mógł craftować, medic i so, no nie wiem, czym to się różni, ale mogę go wziąć do... No szanujmy się, i tak będę brał wszystkich, znając życie, bo, bo siebie znam i, i no jak ktoś mi umrze, no to umrze i trudno, jak to pewien człowiek w Polsce powiedział. Czy są tutaj jacyś ocalali? Nie mam pojęcia. Zakon Adwentu. Adwentu? Adwentu. Rząd chciał, abyśmy uwierzyli, że tru-, trudy, którym po, po, podan, poddano nasz naród, były jakoby skutkiem obecnej inwazji, ale jeśli w istocie był to wrogi atak, to dlaczego wciąż żyjemy? Nasz duchowy przywódca Rimus Woods znalazł odpowiedź na to pytanie. Abyś by, aby być poddanymi przyszłym próbom, aby przetestować naszą wiarę, albowiem nasi zbawiciele przybyli tu, by stworzyć nowy świat na fundamencie nowej wiary. Czy my się tutaj będziemy dowiadywać na temat właśnie tych rzeczy, które wcześniej widzieliśmy, na przykład właśnie tego portalu całego, może tu będzie dokończenie, to co się tak naprawdę stało ze strażnikiem, czemu on się spieprzył i, i, no i nie zadziałał, bo widzieliśmy, że się no, wykurwił tam, wykoleił, jednak to był ten strażnik, to trzeba przyznać. Symbole fantomy nowej religii, Rimus Woods. To niezły ten Rimus Woods, tyle rzeczy tu sobie chłop robi, tu jakieś właśnie tak zwane balkony i inne tego typu rzeczy. Tu jest zamknięte, oczywiście chciałbym tu wejść, zobaczyć. Jack! Jesteś w domu? Wątpię. Transfer danych sto procent. O, no i mamy Jacka. Przynajmniej te pajfusy dente schodzą na dwa hity. Widzę też, że mogę tym spamić dosłownie. No patrzcie, jakie klepy. No przecież oni będą klepani, te zombiaki. Nie wiem, czy teraz chciałbym się podejmować zadania, że nie strzelam przez całą grę, bo widać, jak widać, mam pociski, więc no nie, raczej nie. Ale tak, taki śmieszny challenge by był. Nawet gdyby gliny wdarły się do mieszkania, nic nie wywęszą. Wszystkie dane są przechowywane na serwerze. Sprytne, dam znać szefowi. Przy okazji ugadaj go, żeby dał mi podwyżkę. No nie wiem, jak wszystkie dane są zapisane w serwerze, a ty, chłopcze, napisałeś to na komputerze, a mi się zrymowało i przychodzę sobie właśnie taki ja, ziomeczek, którego imienia tym razem nie wiem, czy będę wymyślał, może Andrzej damy mu, nie wiem, na imię. Yy, przyszedł i no elo, <laughs> no mam zgarnięte i już wszystko wiem, że jest na serwerze, to trochę iks de.
Uuu, dzień dobry. Nie zapomnieć, benzyna, don't forget. I co, mogę jechać? Będę jechał autem? Ale koks, mogę rozwalić? No raczej nie. Wszystko gotowe, mogę wyruszać. No i koks, możemy jechać, będziemy, czyli już mam rozwiązane moją drogę, nie drogę, tylko że rozwiązane, czym się będę poruszał, nie pociągiem, a dosłownie autem. Mogę trochę ściszyć muzykę? Nie wpieniaj mnie, Harry, okej, dobra. Ale mogę ja wyłączać. Co wiesz na temat schronu w Sandstein? Mogę to jakoś tu się bawić tym? Widzę, że mogę to ten. Mogę go... Uuu, ty mi możesz craftować rzeczy, okej, dobra. A heal? Ja pierdzielę, czy ja go właśnie wyleczyłem jak debil? No możliwe, że tak. Ale nie wiem, czy... Hmm, no dość ciekawy, dość ciekawy interfejs. Jest totalnie inny niż wcześniej. Tu mogę oczywiście pominąć grę. W sensie to cutscenkę zgaduję, albo nie wiem. Postawiłem, czy ktoś z sąsiadów przeżył. Nie sądzę, natknąłem się na zwłoki Morgana. No, w sumie pa tak, <laughs> szlag. Można to, o, można to przeminąć, dobra. A co z sekciarzami z czwartego? Nikogo nie spotkałem, są albo żywi, albo martwi. Sądzisz, że jakimś sposobem zostali uprzedzeni i uciekli? Daj spokój, żyjemy tylko... Żyjemy, tylko to się teraz liczy. I tyle mam rozumieć, tak? No nic więcej nie gadają, muzykę se można włączyć, nic innego, no ale można to oczywiście najprawdopodobniej pominąć, czyli można robić speedruny, ale to nie dla mnie. Ale w każdym razie mogę sobie posłuchać ich, no i najprawdopodobniej będę ich słuchał za każdym razem, bo tak już mam. Rozejrzę się za zapasami i ruszam dalej. Cóż, moi drodzy, nie mam pojęcia, o czym mówiłem pół godziny, w sensie wcześniejsz, wcześniejszą część odcinka, bo nagrywałem ją pół godziny temu, bo takie komplikacje się niestety wydarzyły. Najprawdopodobniej możliwe, że mówiłem coś na temat, że potrzebne nam są zapasy, jak widać woda, żyw-, y, pożywienie i gaz, czy, czy tam benzyna, raczej benzyna jest nam potrzebna do samochodu. Mm, musimy... Urocze miejsce, tu już widać żywność. Musimy zgarnąć, żeby jechać dalej, to jest też tak dość ciekawe, prawda? No to, to no proszę was, no przecież ja ich tak biję po tych mordach, że to jest hit. No i tu mam oczywiście żywność. Dobrze wiedzieć, że ja nie będę... Nowy rodzaj przeciwnika oczywiście na sam start gry. Mm, nie będę musiał... Co, co, czego nie będę musiał? Nie będę musiał żywić innych? Tak mi się wydaje, no bo nie wiem w sumie po co to zbieram. Dobra, sprawdźmy, co robi ten nowy przeciwnik. Jak się zachowuje.
Aha, no dobra, no... Po... O, jak ty bijesz mocno! O kurka wodna, dobra, zauważyłem, że ci przeciwnicy w tej części, no właściwie nie w części, a w D L C-ku biją bardzo duży damage w porównaniu do przeciwników z podstawki. Bo to, co oni tu mi zrobili, no w sensie nie wiedziałem, co ja mam zrobić niby z nimi, no to było naprawdę bardzo przerażające. Tu mogę coś przeczytać. Repertuar. Powrót Strażnika dwa. Ostateczna walka. Dramat science fiction. Reżyser reżyseria Alan Creed. Metraż sto czterdzieści dwie minuty. Czy to jest strażnik jako nasz strażnik, którego wysłaliśmy jako Zbigniew? Możliwe, że tak. Dobra. Kurwa mać. No i proszę państwa, pierwsza śmierć w pierwszym odcinku. Oczywiście, że tak. Nie, nie wiem, no nie spodziewałem się, że to ma aż taki zasięg. No myślałem, że to ma troszkę mniejszy, no ale jednak się pomyli. Jestem przyjebany, ja nie potrafię rzucać rzeczami, beczkami płonącymi, wybucha- wybuchającymi. No co ja mam poradzić? No tak to już niestety bywa, że jest się upośledzonym przez całe życie, a nie tylko w niektórych ułamkach. O, znowu te pajace dente, który można jakoś tam poradzić sobie z nimi. Dobra, no w sensie nie są trudni, ale jak się dobiorą mi do dupy, no to jest kurwa po zawodach, tyle chciałem powiedzieć, nie? Tyle w temacie. Jebać policję brać. <laughs> Nie wiem, no zrymowało mi się, no co mam powiedzieć. Dobra, dzień dobry człowieku, mogę cię zabrać pewnie stąd. Hej, po, poczekaj, proszę. Weź mnie ze sobą. Hmm, błagam. Sam się stąd nie wydostanę. I co, ja mogę ich zamienić? Czy o co tu? No nie no, bo niby, <laughs> nie, no niby powinienem mieć cztery miejsca w aucie, nie? No tak bez kitu. No ale niby masz lepsze, to, to weźmy, no i co? No raczej nie zostawiam tego ziomeczka mojego, nie? Bo jeśli, na, to, jeśli tak, no to psy jebane troszkę, że muszę decydować, kogo z, biorę i z kim jadę, nie? No tak troszkę przesrane. Dobra, gdzie jest moje paliwo? Piwo to moje <laughs> paliwo. Nie no, żartowałem. Jestem abstynentem akurat. Yy, nieważne, w każdym razie. Mogę rozwalić stertę naczyń? Nie, niestety nie mogę, a fajnie by było. Czy ja coś pominąłem? Czy jestem analfabetą ułomnym i nie potrafię szukać rzeczy? No bo raczej stąd nie mogę odjechać. Rozej- rozejrzę się za zapasami i ruszam dalej. No właśnie, tylko że... Excuse me? Excuse moi. Gdzie jest do cholery paliwo, które jest mi bardzo potrzebne? Bo nie mam pojęcia, bo... Czy to paliwo to... Nie no, raczej ta... Ta benz... Chwilę, no gdzie jest ta benzyna, no o co tu chodzi? No tu nic nie ma, przynajmniej nic mi się nie podświetla. Rozwalić też nic nie mogę, chyba że muszę te...
Beczułki rozwalić? To by akurat było dość ciekawe, no właśnie o to mi chodzi. To muszę tu przyjść ponapierdalać w nie? Nie, no nie o to chodzi. Żadnego tu też przejścia nie widzę. Ani nic. No coś mi tu, kurde, nie gra i śmierdzi. No tutaj się dostać też nie mogę. Naprawdę, pierwszy level, pierwszy poziom, jaki właściwie przechodzę, poza oczywiście tym wstępnym. Yy, no, no już się zaciąłem, nie mam pojęcia, gdzie są jakiekolwiek zapasy, gdzie jest paliwo. No excuse me, przepraszam bardzo. No jechać nie mogę. Bez paliwa nie... <laughs> Aha, bo tu mogę w drugą stronę, dobra. To zmienia postać rzeczy. No w po podstawce tego nie było i nie wiedziałem. Papier toaletowy, mydło. Możemy iść w dół. Możemy przeczytać notkę. Czy nie możesz chociaż wygrać lodówki? Nie mamy gdzie przechować tego całego cholernego żarcia. O! Chłopcy! Też zauważyłem, że oni chyba szybciej atakują niż y, normalnie i to, to jest bardzo... O! No właśnie, widzicie? On od razu skoczył. A nie, że tak y, podszedł najpierw do mnie, tak jak było to poprzednim razem, ale spokojnie, na szczęście mechanika z waleniem ich przez y, drzwi, w sensie drabinę, czy, tudzież bardziej schody to mogą być, bo tak to bardziej wygląda, tu jakieś kanały, to jest bardziej właśnie taka drabina. Stół pokerowy, no to niezła heca, tu właśnie wygrywał to całe żarcie. To, to wracając, fajnie, że mogę dalej używać tej mojej mechaniki. Ro- rodzina Debrych, lodówka, kuchenka, kanapa, łóżko. Rodzina Jonesów, kredens razy dwa, szafa razy dwa. Czy to są dwa różne domy? W sensie tu jest, no patrzcie, no tu jest lodówka, nie? A tu bezalkoholowe. No i dobrze, no nie, nie ma co prowadzić. Siema mordo, chodź tu. No weź tu umieraj, dobra, spoko. Ja nie wiem, boję się troszkę tych przeciwników, bo jeszcze oni tak dostają, niby ta łeb dalej tam jest i oni mogą wstać i to troszkę jest bardzo przerażające. Ale wracając, nie pijcie, jak siadacie za kółko, nie pijcie, bo to jest bardzo nieodpowiedzialne i frajerskie zachowanie. Change my mind, nie, no, you can't change my mind, tak właściwie. Yy, więc no, nieważne, lećmy dalej, lećmy dalej zwiedzać. Właściwie mógłbym iść też tamtędy, ale dobra, chodźmy zabić tych fajfusów małych dętych. Po pysku ich strzelamy i do widzenia, do spania. Słoiki osiem dolarów, dzięki, fajnie. Dobrze wiedzieć, że będę też musiał tu, nie będę musiał, a właściwie będę mógł kupywać też rzeczy, nie? To jest też bardzo przyjemna wiadomość, dobrze takie rzeczy wiedzieć, że będę mógł dojechać do miasta i się obkupywać po wsze czasy, nie? Fajnie, dobrze wiedzieć. Mamy paliwko, właściwie benzynę. Czy to się czymś różni? Nie mam pojęcia, nie, nie do mnie jest to niestety, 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 nie do mnie jest to pytanie. Co za nieziemski smród, kaszel. Elo, otworzyłem jakąś bramkę, droga się zawaliła, cholera. No i nic tam nie sprawdzimy, a szkoda, fajnie by było.
Jak dobrze wiemy, mam man-, y, mam, jestem maniakiem w plądrowaniu rzeczy, niestety. No w sumie niestety, niestety, tak, bo jakbym nie plądrował wszystkiego, to bym nie miał pieniędzy w tej grze oczywiście. Prawdziwość, y, nieważne. Mm, w każdym razie różnych też zapasów, szmat i tego typu rzeczy też bym nie miał i pistoletu pewnie, bo może tu gdzieś znajdę ten pistolet, pistolecik, nie? To by też było dość ciekawe, nie? Że jakbym nie przeszedł tędy, to bym nie znalazł pistoleciku. No jaki... Specjalnie chciałem sprawdzić, ale chodzi mi o to, że na przykład mogę zeksplorować i znaleźć pistolet, albo nie eksplorować i nie znaleźć pistolet. To było akurat dość ciekawe, ale musiałem sprawdzić, czy jestem sta-, w ta-, w stanie się tam stamtąd spierdolić. No i na głupi łeb, łeb spadłem. Boże, nie umiem mówić dzisiaj, jakoś mi coś, coś mi nie idzie, nie potrafi się wysławiać ani czytać. Coś jest kurde nie tak i mi się to wcale nie podoba. Dzień dobry, mamy tu jakąś szafeczkę, resztki whisky, no to masz swoje alkoholowe, chyba że, że whisky też może być bezalkoholowe. Nie wiem, nie znam się. Jeśli tak, może być bezalkoholowe, ktoś tu się zna, jest koneserem alkoholu, to może mi powiedzieć, to się wcale nie obrażę. Przynajmniej będę wiedział coś nowego. No mnie zastanawia bardzo, co jest w tym miejscu, nie? Tylko że tam się nie mogę dostać, a szkoda, fajnie by było. Niestety, trudno. Wszystko zwiedzone, lećmy dalej, wszystko gotowe, mogę wyruszać. Let's go. Lećmy przed siebie, nie mam pojęcia dokąd. I właściwie nie mam pojęcia też, kim jestem i dokąd zmierzam tym razem bardziej. I teraz pytanie. Mam na imię Je- Czy ja właśnie wyjebałem tego jednego ziomeczka? Ocie chuj. No nieźle. Peter, dobra, czy, dobra, czyli Peter się nazywa mój kochany przyjaciel, którym gram. Zacząłem się godzić z tym, że nikt nie przyjedzie. No a jednak widzisz, przyjechałem. Niestety nie mogę wytworzyć... Ty, no niby bym mógł, ale nie mogę. Ale syf. Wyłącz to radio, bo mnie denerwuje. Tego też nie mogę wytworzyć? No to bez sensu. Po co mi ten crafting jest? Pos- posłuchaj uważnie, Jesse. Nie będę ci śmie- ściemniać. A, nie będę ci ściemniać. No ma to sens. Nie jestem tu z odsieczą. O ile nie wiesz, jak skołować apteczkę albo naboje, żegnamy się na kolejnym postoju. Wyraziłem się jasno? Tak jest. Cieszę się. Okej, czyli mam rozumieć, że... Hmm, w sumie to nie wiem. Bo niby mam materiały, żeby wytworzyć, czy tu chyba dziesięć szmat i tabletki razy dziewięć, to wtedy by miało większy sens, że tego nie mogę wytworzyć. Ale jak go uleczę, to tu mi się to przesunie, nie? A nie, gówno, plus osiemdziesiąt H P. I teraz nie wiem, komu to było. I co, ja mogę sobie wymieniać tych ziomeczków? To troszkę frajerskie z mojej strony, nie? Że jednemu mówię, dobra, wypierdalaj, biorę tego, bo ma lepsze... W sensie, no, ja rozumiem, że świat jest jaki jest, nie? Bo tu musimy zabijać zombiaki, walczyć o przetrwanie, bla, bla, bla.
Ale przynajmniej wiem, dla kogo teraz zbieram tę żywność i wodę, nie? To, to <laughs> w końcu nie dla jakichś pajacy denty, tylko dla mnie. Sprawdzę najpierw tu, no dokładnie, no tak idziemy tędy, no to raczej sprawdzisz tu, no i rewolwer, dobra. Może się przydać, no i możemy strzelać do Polaków. Zajebiście. Nie mam pojęcia, czy jestem w stanie... Yy, co nie jestem w stanie? No dokładnie, w sensie pis... Czy jestem w stanie zdobyć osiągnięcie, które powoduje mi, że mam nie strzelać, nie? Ale wydaje mi się, że to jest tylko w podstawce. A poza tym, moi drodzy, już chyba sobie uświadomiłem, na czym polegają, bo właściwie wam pokażę, są ukryte osiągnięcia, tak? Zaraz tu zresztą zjedziemy i tu są ukryte osiągnięcia, ale te osiągnięcia można ogólnie zobaczyć <laughs> na stronie the, the, jak to jest? The One Traitor? Tak? To jest The One Traitor? The Only Traitor chyba, tak. Chyba tak. W każdym razie mm, właśnie jest tam, że ukończ historię kogoś tam. Teraz wydaje mi się, że po prostu tego, kogo weźmiemy do auta i z tym skończymy grę, takie dostaniemy, taki dostaniemy achievement. I mi się wydaje właśnie, że to, Boże, to strasznie długo bym musiał i można oczywiście grę skończyć samemu, to jest też dość ciekawe. Michael, dotarła nowa partia Elektrum. Przepraszam, dotarła, dotarła nowa partia Elektrum. Adam jak zwykle zamiast dostarczyć czysty surowiec, sprezentował nam same ochłapy. Chce, żebyśmy prowadzili prace badawcze, czy przekopywali śmietnik. Rozmów się z nim. Jeśli ta współpraca dalej będzie się tak układać, powinniśmy skupić się na bardziej perspektywicz-, perspektywicznych projektach. Dobra, żywność tu mamy. Siema chłopaki. No i właśnie temu jest mi pistolecik potrzebny, bo bez pistoleciku nie jestem w stanie na przykład rozwalić tych pajacy dętych. Jednemu w łeb, no, no chyba nie jestem w stanie, nie? No nie, no oni mnie tak nawet nie mogą uderzyć, no tak jak mówiłem, no są wytrzymalsi i szybciej uderzają, ale tych jak mogę rozwalić sobie tym, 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 tą moją bronią zwykłą, no to szanujmy się, no to będę tym rozwalał, bo jednak dalej twierdzę, że pociski w tej grze są bardzo ważne. Co prawda mogę ich nie wykorzystać, tak jak nie wykorzystałem ich wszystkich w podstawce, ale still. Jakieś wieści? Witaj Adam, udało nam się osiągnąć kilka nowych alternatywnych stanów elektrum poprzez zastosowanie oscylap-, osky-, oscylatora fontonowego Hermana. Obawiam się, że w żadnej z próbek nie wyodrębni-, nie wyodrębniliśmy stałych wzorców. Miałeś za zadanie wzmóc efekt kryształu. Nic innego mnie nie obchodzi. W pełni rozumiem, ale zn-, znalezienie uwspólnionego rozwiązania musi siłą rzeczy potrwać. Niezrozumienie przez ciebie ważkości tego projektu jest rozczarowująca. Daję ci jeden dzień, jeśli nie osiągniesz w tym czasie żadnych wyników, wylatujesz.
No what can I say, no czasem tak bywa. Czy w tej szklance jest to gówno, co zamieniało ludzi w tych przeciwników moich, zombiaków i innych tego typu rzeczy? Ło, kurde! Nowe rodzaje przeciwników, no to niezła heca. Mogę to rozwalać? Co to? No właśnie, co to jest? Dobra, chłop do mnie może strzelać. Poci naboje, ma-, naboje małokalibrowe, bardzo z miłą chęcią. Już ledwo zaczęliśmy grę i już no, dwa rodzaje nowych przeciwników. Bardzo mi się to nie podoba. I podoba zarazem, nie? Bo nie wiem, jak działają i ciekaw, zastanawia mnie, czy... No właśnie, po pierwsze nie mogę do nich podchodzić, czy mogę na przykład to, co oni we mnie plują, cyknąć y, moim baseballem i... No i by, no i by nie było ich, tak? Komentarz do instrukcji obsługi. Należy zwrócić uwagę na następujące nie istnieją przesłanki każące sądzić, że S, S, ekstrahowanie energii z kryształu przy stałej stopie jest obciążone ryzykiem, na przykład kryształ stosowany w Ristolu. Próby jednak ekstrakcji zna-, znacznych ilości energii mogą skutkować niestabilnością. Należy się skonsultować z kowalem oraz zespołem inżynierskim. No tak, tylko że kowal to... No coś tam zrobił, nie? Odpalił strażnika, tylko że ten strażnik se polatał trzy sekundy, no i się spierdolił. No i leży gdzieś tam na pustyni, nie? Sprawozdanie jeden. Albo punkt pierwszy. Wpływ o oscyla, oscylatora? Oski, oscylatora? Nie mam pojęcia. Fotonowego Hermana na elektrum jest, jest trudny do przewidzenia. Każde zastosowanie owocuje nowym wiązaniem. Wyjątek stanowią impulsy czterysta dwadzieścia jeden kew, które niszczą wiązanie między cząsteczkami elektrum. Czym jest to elektrum? Nie mam pojęcia. Czy wychodzę na debila? Możliwe. Ale trudno. Wejście do schronu musi być gdzieś w pobliżu. No no shit, Peter. No shit po prostu. Co ty nie powiesz? Taki mądry ten człowieczek jest, że to shit jakiś, no kto by się spodziewał? Wpis numer dwieście pięćdziesiąt jeden, dane osobowe Roger Reynolds, wiek czterdzieści trzy, I Q sto czterdzieści dwa, stan fizyczny siedem na dziesięć, zdatność do testów osiem na dziesięć, zaangażowanie dwa na dziesięć. Wpis numer dwieście siedemdziesiąt cztery, Amanda Hicks, trzydzieści dwa lata, sto pięćdziesiąt cztery I Q, osiem na dziesięć, pięć na dziesięć, siedem na dziesięć, uwaga, w ciąży. Henry Willow, trzydzieści cztery, sto dwadzieścia dwa I Q, sześć, sześć na dziesięć, dziewięć na dziesięć, sześć na dziesięć. A chwila, coś tu było? Uwagi, uwagi, wymaga relokacji? Tak? Tak to jest, no relokacji, no no dobra. Dzień dobry, czy spotkamy tu jakiegoś ziomeczka, który był tam podpisany niżej, czy, czy nie, bo teraz nie wiem. Odnaleziono m-, mniej całkowicie zgodnych próbek niż początkowo zakładano. Wyślij wszystkie próbki o współczynniku mniejszym niż siedem do bunkra L myślnik A P S. Te o wyższych wartościach możecie zatrzymać. Teraz wizyta jeszcze się nie rozpoczęła, nie mamy pewności, czy wcale do niej dojdzie. Nie obchodzi mnie wizyta, zabierz je do bunkra i zamknij. Spodziewam się wstępnych wyniku, wyników testów w przeciągu tygodnia.
Czy oni... Właśnie teraz pytanie, czy oni się przygotowywali na wizytę drugą, czy, czy oni coś chcieli bardziej wywołać albo skontrolować tych zombiaków? O, nie mam pojęcia. O, no mówiłem, oni tak biją ten damage teraz, że to jest hit. Dobra, tak dla pe- czystej pewności to się wyleczę, bo co mi szkodzi? Nie będę... Nie będę umierał, tak? G- gabinet coś tam nie zdążyłem przeczytać. No zajebiście szybko mówi ten, ten mój Peter. A niech to. Peter? To ty? Cześć, szefie. No, co ty tutaj robisz? Staram się dostać do schronu. Ach, schron. Tak? Nic takiego. O, mogę go wymienić, ale to ma jakiś tylko lepszy crafting. Zgaduję, że crafting to po prostu lepsze naboje mi będą. W, medy- w medic zgaduję, że będzie... Co będzie? No, lepiej mi craftował... Jak to się nazywa? Apteczkę, a sociality? No nie wiem, no to że będzie ze mną gadał więcej. Pierdol się, szefie, tyle ci powiem. A mogę cię jeszcze raz? Tak, mogę niby cię wziąć, ale nie no, wolę... Jak już, to wolę właśnie yy, mieć apteczki niż naboje, bo naboje, jak już dobrze wiemy, łatwo się w tej grze znajduje, a apteczki, no, troszkę gorzej, nie? Więc jednak yy, wolę mieć, mieć te apteczki, więc ty jesteś do wyjebania i zgaduję, że po prostu Elektrum czterdzieści dolarów koks. Yy, zgaduję, że im na przykład więcej jest w tym medyku, tym łatwiej ten człowiek stworzy mi właśnie tą tak zwaną apteczkę. Więc z miłą chęcią, bo widzę, że mój wybuchowy ziomeczek kochany, cudowny, wspaniały, który, którego uwielbiam po wsze czasy, jest tutaj i dalej mnie będzie denerwował, no kto by się spodziewał, tak? Tu mamy produkcję elektrum oczywiście. Możemy sobie wejść na górę, możemy sobie iść w dół, no to pójdźmy sobie do góry, nic tu nie ma. Mam dziś nocną zmianę, postaram się odłożyć największy kawałek elektrum w magazynie pomiędzy kontenerami. Twoja głowa, jak go znaleźć i przemycić z ośrodka bez ściągania na siebie uwagi. Spotkajmy się u Martina i rozejrzyjmy za kupcem. No i chyba się zestraliście, ja właśnie znalazłem ten elekt- ta, to elektrum, ale w sumie biorąc pod uwagę, że wy zabraliście elektrum warte tylko czterdzieści dolarów, no śmiem wątpić, żeby wam się to bardzo opłacało, bo jakby was złapali, no to pewnie posądziliby was nie dość, że o kradzież, to jeszcze wyjebali z roboty, nie? No więc tak troszkę słabo to rozegraliście. Dlaczego ty na... Czasem oni padają na trzy hity, czasem oni padają na cztery hity. Nie mam pojęcia, od czego to jest za- z- zależne. Chyba się coś tam, nie mam pojęcia, co powiedział <laughs> Peter, niestety. No mówię, no on za szybko mówi te dialogi, nie podoba mi się to. O, w dupę! Czemu do diabła jest zamknięte? Kurwa! Skurwiele! Co do chuja? <laughs> W pizdu... W piździe... Nie, w...
W pizdu jeża? Nie, w pizdę jeża, o, w pizdę jeża. No też tak czasem se mówię, nie? Ale podoba mi się to, że to było tak śmiesznie zablurowane, nie? W pizdę jeża, proste, że tak, no cóż mam powiedzieć. W sumie ja sam sobie mówię różnie, w pizdę jeża, w pizdę konia, w pizdę szpaka, no różnie, w zależności jakie zwierzę mi przyjdzie na myśl, nie? Dobra, wszystko gotowe, mogę wyruszać. No tak, lećmy przed siebie, co mi szkodzi. I rozumiem, że po... W sensie, jakbym chciał zdobywać te wszystkie achievementy, to troszkę... Wiesz coś na temat schronu? To, to chodzi mi, że troszkę do dupy, bo musiałbym całą grę przechodzić, tylko że innego typa za każdym razem brać. No troszkę do dupy. Nie chce mi się teraz gadać. Do, dokąd teraz jedziemy? Ale biorąc pod uwagę, że ja nie mam żadnych apteczek, dalej mogę cię mordo wyhealować. No to cyk, osiemdziesiąt H P, nie wiem co to zmienia, ale ciebie to leczy, no co mi szkodzi, nie? Progi, resztki, a se wytworzy nabój jeden, co mi szkodzi. No i tu. Chwila, bo teraz tak sobie myślę, że jeśli jest tu jedenaście zakończeń, w sensie achievementów, czyli jedenaście osób mogę sobie niby zgarnąć, to czy po prostu tu jest jedenaście, dwanaście stacji? No trzynaście może? Hm, ciekawe. Może tak, ale niezły parking, oczywiście, moi drodzy. Yy, mogę być w błędzie, ale mogę też mieć rację, że dodatek do gry The Only Traitor, właściwie dodatek się tak nazywa, może być krótszy od podstawki, więc tu nie chciałbym przekraczać półgodzinnych odcinków, żeby to starczyło na dłużej, wiecie jak jest. Ale cóż, moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie pierwszego odcinka z D L C K do The Final Station. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli za-, jesteście zajarani na serię, to zostawcie łapkę w górę. A ja się z wami żegnam, do następnego do usłyszenia. Trzymajcie się i bajo.